Uhu! Witam was wszystkich serdecznie z tej strony Haunted. A tutaj kolejny odcinek na moim kanale. Gardło już mi trochę mniej umiera.
We can't let him escape!
We won't. We're ending this now.
Ścigamy Simmonsa w tym metrze. Chyba to jest metro. Nie ma żadnych osób. Simmons jest gdzieś tam na przodzie. <clears throat> Mamy go złapać.
We're coming for you, Simmons.
Sorry, że tak robię cykle. <clears throat>
Time to pay for everything you've done.
No. Simmons wygląda, jakby troszeczkę umierał. Dlaczego tu jest kurwa czerwone ziele? Nie podoba mi się, że tutaj są amunicja, roślinki i w ogóle. Jeżeli takie rzeczy tu... <coughs> Tak, mówię, że gardło umiera. Jak takie rzeczy tutaj są, to znaczy, że...
I'm just giving you exactly what you gave me, Simmons. At first, you'll be afraid, but don't worry.
Okej.
You're just becoming the monster you always were. You and everyone else on the planet.
Give it up, Simmons! We've got you.
Myślę, że Simmons już...
You still chase me while that woman is on the loose?
What woman?
That traitor, Ada Wong.
Właśnie.
Who knows what she's got in store?
Ale to ty kurwa zabiłeś prezydenta!
Another team was sent out. You, Simmons? You're all ours.
Dokładnie.
Are you here to avenge the president? Is that it? You fool. Had he disclosed the truth behind Raccoon City, the U.S. would have lost all its authority, and the global political order would have collapsed.
So to avoid one possible disaster, you create another? No matter how many people die?
He had to be stopped! He was leading my country and this world into complete chaos.
No, jak dla mnie to twoje działania prowadzą ku kompletnemu upadkowi, więc...
That woman.
Znaczy, nie znam jeszcze całej historii.
How dare she do this to me?
Czyli Ada mu coś zrobiła. W sensie pewnie na jej pole... Czego chłop się topi? Nie, nie topi się, on się kurwa pali. Dlaczego on się zmienił w pieprzonego mięsnego lwa? Tyfy.
Damn you!
Simmons, ja sobie nie przypominam, żebyś ty tak wyglądał wcześniej. Nie wiem, jest jakiś...
Careful, stay back.
Dobra, on musi mieć...
Let's get some distance while we have the chance.
Okej, on musi mieć jakiś cały punkt.
Damn you both! I'll kill you with my bare hands!
Uuu. Ta, Simmons chyba jest w niezbyt dobrym humorze. Siemano, typie. O kurde, ale mi wywalił. Oddalmy się troszeczkę. No, a gdzie jest nasza koleżanka? Przepraszam bardzo. Gdzie jest Helena? Fuck, nie mam już tam amunicji. Dobra, na spokojnie. Trzeba mu strzelać w to coś chyba na grzbiecie. A dobrze, jestem dosyć daleko. On jest gdzieś nad nami. O, on jest nad nami. Wypierdzielaj, typie. Odsuń się. Odsuń się ode mnie. Okej. Tu jest troszeczkę więcej amunicji. Czy on idzie do tyłu? Tak, on chyba nas będzie od tej strony teraz atakował. Okej. A może on zeskoczyć tutaj? Zostajesz powitany ze strzelby. Fuck, ja wiem, że wy niewiele widzicie. Ja też tutaj, ja nie mam latarki w tej grze, więc nie. Strzelam w ciebie na razie? Więc... O, mogę mu z autoataku. Dobra. Spacja, quick time eventy. Ale myślę, że tak go nie zabijemy. Bo poprzez wirusa chyba... Dobra, potem zmienił się w lwa. Okej. Halo? Typie? Dobra, znowu gdzieś uciekł do góry. Nie wiem, czemu muszę jakiś rdzeń coś wyrwać, czy coś takiego. Simmons, gdzie jesteś? Chodź. Ja się nie umiem wysławiać. Trzeba się go pozbyć. Okej, on jest gdzieś bardzo blisko tutaj. I on zaraz pewnie wskoczy w dół. Jak on skoczy w dół, to będą problemy. Nie wiem, gdzie on jest. W sensie, nie wiem, gdzie on skoczy. Może tak bardziej. Powinienem to ująć. No ale jakby tutaj miał wskoczyć?
I can make it up top this way.
To jak chyba tędy dotrę na górę? To mamy jakoś wskoczyć wyżej? Co? A!
Okay! Leon, give me a hand. I think I can get up top.
A!
Okay!
Elena, give me a hand.
A! Czyli jak to miało wyglądać? A mam nadzieję, że jak będzie się trzeba skul... Okej. Chyba mu dobrze trafiłem? Albo przypadkiem...
Are you all right?
Totalnie przypadkiem się odpaliła cutscenka.
Did we kill him?
Raczej nie zabiliśmy go raczej. Nie, nie, nie liczyłbym. Na to... Ta...
Leon, you all right?
Dlatego mówiłem, że ja bym nie liczył na to, że go zabiliśmy.
Seeing things.
Naprawdę? O kurwa! Jaki on potężny jest! O fuck! Halo, halo, Leon! Spierdzielaj, spierdzielaj, typie. Nie, nie, nie! No ich. Dobra. To trzeba jeszcze wymasterować. To jeszcze trzeba troszeczkę lepiej zagrać. No. Simmons najwidoczniej nie jest wcale taki łatwy, jakby się mogło wydawać.
He's coming for you!
Ja.
I'll keep him occupied.
Dobrze, ale będzie na spokojnie. No, już pierwsze tutaj. O fuck. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O kurde. Naprawdę. Dobra. Zaraz wejdziemy do tego, więc gdyby nie to, że Leon Debil wszedł na pudła i miał problemy z zejściem z trzech pudeł, to by było wszystko dobrze. Okej, lecimy dalej. No, halo! Gdzie ty, typie? Dobra. Jest dobrze. Uuu. O, przepraszam, bo ten helikopter, co tam... Uuu. A ten helikopter, który z nami leci, to co? Oni nie zamierzają w niego strzelać? Ani nic? Co się... Rozumiem, że... Nie o. Niby oni strzelają coś, ale... Czy on nas strzela czymś? Przepraszam bardzo, ale... Czym ty w nas strzelasz, typie? Okej, on gdzieś tam z tyłu ma... Okej, on tutaj ma takie miejsca, gdzie rzeczywiście można się celować. O kurde. Fuck it. Widzicie, on ma takie... Kurwa, niewiele widać na tym silniku gry. Takie czerwone te... Takie czerwone miejsca z... Nie, spacery! Znaczy quick time eventy. Odsłonięte, nieopancerzone, tak? No nie! No błagam, znowu te... Ja walę. Te sekwencje są akurat głupie, no ale nie będę tego wycinał, bo... A, Dereka, czyli on się nazywa Simmons Derek tak naprawdę. Znaczy Derek Simmons, w sensie, nieważne. Dobra. Okej. Ale w sensie, tam są jakieś momenty, w których mam mógł to strzelić, czy co?
No nie no, on niby obrywa, ale on, nie wiem, ma jakiś tam czuły punkt, czy coś takiego? Bo ja na razie do niego z Magnum strzelam i... Dobra, i teraz będą cutscenki, znaczy cutscenki, quick time eventy. Chyba? Nie wiem. Ale się dowiem, znaczy nie wiem, czy się dowiem. Okej. Ja myślę, że zwykłe zombiaki nie mają tyle siły co on. Chyba się... Chyba się będzie trzeba go pozbyć. Udało się? Ciekawe w ogóle, że chłop dopiero co został zarażony wirusem, już opanował <laughs> przemianę tego stwora. To jest bardzo ciekawe. Oczywiście, tak to działa. Gdyby taki wirus istniał, to zacznijmy tylko, że pewnie byśmy już nie żyli. W sensie wirus zombie, który by tak ewoluował. Nie macie pojęcia. Myślę, że świat będzie lepszym miejscem?
The world will be a better place!
O! Jestem kurwa geniuszem. Wiem dosłownie, co twórcy chcieliby powiedzieć. Helenie prawie to odciął głowę, ale... Tak. Na pewno by nie zabijał Niku. Aha, i... Tak, wystarczyła i jedna kulka tu. Znaczy, w czoło? On dostał w czoło, czy w oczodół? A ty kim jesteś? Ha, to jest chyba moment, w którym Simon został rozcięty przez jadące metro na kawałki. A my... W sensie Leon z Heleną wskoczyli sobie totalnie do jakiejś tam rzeczki, która płynęła obok. I... Co dalej? No, Simon umarł. I to był nasz plan, ale my go ścigaliśmy, żeby udowodnić naszą niewinność, czyli przez to, że Simon umarł.
Civilians in Tachi to safety.
Okej. Czy przez to, że Simmons umarł, to nie mamy
Did we finish it?
I don't know.
dowodów na to, że jesteśmy niewinni?
But we did what we could. Let's go.
Nie podoba mi się strasznie, że
Stay in the line.
to jeszcze nie jest koniec. W sensie to wygląda, jakby się coś jeszcze miało odwalić. A ja się zastanawiam nad skończymy odcinka. No dobra, wyszliśmy na górę. I co dalej? O, wszyscy uciekają. Nie wiem, dlaczego ludzie uciekają w ogóle. Teraz. Znaczy, dobra, no. Znaczy uciekają. Kurwa, w środku miasta się rozbił samolot. Ludzie zaczęli do siebie strzelać. Jakiś pieprzony wielki potwór biegał po mieście. To jest do wytłumaczenia, tak. Dlaczego się eksportują, ewakuują.
It's over.
Też słowo na E.
Leon, we have a situation. Sherry and her companion were abducted. Our satellite places them at an undersea oil field about 80 miles from you.
Abducted? Why?
The files. The one she gave us. Wait a minute. This is the key to stopping the C virus. It's...
Jake. Hunnigan, could you check and see if the BSAA has any units near the oil field?
Just one moment.
Okej, czyli ten typ, z którym on Co chciałem powiedzieć?
What is that?
Czy to jest rakieta?
Okay, I've got a Chris Redfield on the line, patching you through to his aircraft.
Chris Redfield.
Leon! Leon, where are you?
Chris, we're just outside of Tachi. Why?
Get the hell out of there!
To była rakieta! <laughs> Tak. Co chciałem powiedzieć? Chciałem chyba powiedzieć, że ci tamten prawie że łysol, w sensie, wiecie, typ, który jest tak na krótko przystrzygnięty i pracował z tamtą blond babeczką, to jest odtrutką, szczepionką na wirusa? Coś takiego? O kurwa. Tak, chyba dużo osób tutaj umrze w tym momencie. I ra! Zaraz będzie. Ra! Wiedziałem, że to będzie. O kurde. O kurde, trochę. Tia.
Gorzej niż w Raccoon City. Koniec rozdziału czwartego, ale czy to jest koniec już działania jako Leon i Helena? Chyba nie. Ale dziękuję wam za oglądanie. Z tej strony Haunted. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Kurde. No, szczerze, będzie ciekawie, bo mamy jeszcze do uratowania połączenie się z Chrisem i uratowanie tamtych, więc będzie ciekawie w kolejnych odcinkach. Widzimy się następnym razem. Nara.